Hej, hej, hej. Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Tu Natalia. Jest już po 8, ja jestem po nocy, jestem <laughs> mega zmęczona, ale udało mi się jeszcze dorwać dzisiejszą premierkę. Czyli co, no niczego tutaj się nie spodziewamy, tak, oczywiście każdy to wie, to jest zdrapka za 2 zł. Mam z numerem 1, 1, 2, 38, 99, 37, 100 i 100. Czyli mam dwa razy pierwszą i dwa razy ostatnią z paczki. Stopnie wygranych już Wam pokazuję. 2, 4, 5, 10, 15, 30, 60, 600 i 75 tysięcy. Także zobaczymy, co tutaj się uda zdobyć. Pewnie nic, albo jakieś tam 2 złote. Ale no na wiele nie obstawiam. <laughs> Dobra. Drapiemy. Czego szukamy? Szukamy diamentu. Do pełni szczęścia potrzebny nam diament, tak? Taki z główną wygraną. Boże, jak ja za chwilę pójdę spać, to wy sobie nawet nie <laughs> wyobrażacie, jaka ja będę. No nie będzie mnie, będę nieprzytomna, nikt mnie nigdy nie dobudzi, no. <clears throat> Masakryczna była nocka. Pierwsza jedynka zawiodła. Może jakoś tam bym... Druga jedynka. Jakoś bym może przybliżyła coś tam. O, dobra. Co na to druga jedynka, słuchajcie. Jest diamencik. No, druga jedynka nie zawiodła, chociaż jeden zwrocik już mamy. I pod tą jedynką mam 2 złote. Tak jest. Kontrolne GG. I tak nie zapamiętam, bo nie będę jej drapać. Dwójeczka. Jest moneta, worek, tron, tron, bransoleta, bransoleta i worek. Dobra, to jest 9,7 i to jest 9,7 paczka, czyli to była... Aha, dobra, czyli to ta z mojej stacji była wygrana jedynka. Teraz zdrapka z numerem 38. <clears throat> I tak, jest garnek, jest kufer, jest diament. No i super, jest worek, naszyjnik, perła i złoto. Pod diamentem jest 2 złote, czyli GG. <laughs> Nie, no i tak jest lepiej niż się spodziewałam, wiecie, naprawdę. Zdrapeczka z numerem 99.
Złoto, tron, róża, naszyjnik, bransoleta, bransoleta i róża. 37 numerek. Tu mamy naszyjnik, kolczyk, garnek, bransoleta, naszyjnik, garnek i kolczyk. I teraz dwie różowe setki na sam koniec. Zobaczymy, jak tam ostatnie z paczuchy. Moneta, naszyjnik, garnek, moneta, tron, złoto i perła. 16 zł to był mój wkład, a wygraną mam 4. I tutaj szukamy. O, widzicie? <laughs> Wygrana jest większa. 2 złote. No jest, ale jest. Tutaj tak się śmieję, śmieję, ale po prostu fajnie, że jest. Mam 3 zwroty, tak, tak. I tak, zobaczcie. Numer 101 przegrany, drugi wygrany. Numer 37 tu jest przegrany. Na co numer 38 dał również zwrocik. Tutaj mam jedyneczkę wygraną, jedyneczkę przegraną i numer 2 i 99 przegrane. No ale 6 zł wróciło. Premiera zaliczona. Dawno nie było tak na moim kanale, że w dniu premiery wrzucam premierę, więc no, jestem niespóźniona. A teraz, kochani moi, ja uciekam spać, bo naprawdę nie mam już siły. I co? Wam życzę miłego, pięknego, słonecznego dzionka. I już. Dobranoc. Buziaki. Pa, pa, pa.